Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Prosto z gołębnika MWG Mazury. Przyjechaliśmy tutaj po drodze jeszcze do sklepu do kolegi Sylwestra i do kolegi Wojciecha. No i tam jest jeszcze pani Monika, którą tutaj najczęściej możemy spotkać. Tych kolegów to już znamy, bo tam też ich widzieliśmy. Zaraz tam do pani Moniki przejdziemy, ale najpierw tutaj nam koledzy Sylwester i Wojciech powiedzą, co nowego tutaj w sklepie jest, o jakie produkty się ich oferta poszerzyła. Proszę bardzo.
Witamy wszystkich. Tu są nowe produkty z firmy. Znaczy się to wymyślone przez Janika. Janik de Ridder, co sprzedaje te gołębie Flanders Collection. Do kategorii A górna półka Belgii właśnie lata na tych produktach. Tu mamy grycik. Krzysiek, pokażemy ci.
Pokażemy.
Otwórz, Wojtek.
Jeden otworzymy, może pokażemy.
Jest otwarty.
Opakowanie liczy ile? 10-11 kilo?
10.
10 kg.
10 kg.
10 kg.
To jest naprawdę fajny.
O, a otwarty jest tutaj ten gryt. Widzimy? Te takie białe to są jeszcze jakieś taka granulaty jakieś.
Granulat białkowy.
Granulat białkowy, aha.
Z drobnymi,
No takiego grytu nie mamy.
Jakieś drobne ziarna też widzę, tak? Czy nie widzę dobrze?
drobne nasionka razem dołączone.
Tak. I cena takiego opakowania ile jest?
76 zł.
76 zł. Oprócz tego mamy co tu jeszcze? Bo widzę, to są grity w tych wiaderkach, ale tutaj co to jest?
Tu mamy minerały.
Tutaj
Nie, przepraszam.
tu są minerały.
Tutaj mamy minerały.
Pink powder, czyli różowy puder.
Tak, tylko że on, ja go osobiście próbowałem, on nie jest słony. I tu mamy taki power. O, ten puder tak wygląda. To może sobie pokaż, a ja znajdę ten.
O. Normalnie u nas często takie te różowe witaminy, jak na to mówią, te różowe pudry, to są takie bardzo różowe, natomiast ten jest taki lekko tylko.
Taki lekko, no i
I nie ma soli.
Tak?
tu jest mała zawartość soli tutaj, nie?
Soli.
A ten Explosion Power, proszę zobaczyć, to jest karma same orzeszki, ryż, słonecznik, soja.
Ja to stosuję drugi rok. Zacząłem w tamtym roku, nie?
Mhm.
Rozbisz, to naprawdę ma... I to się podaje
Ona się nazywa, pokażmy opakowanie tutaj, Explosion i to jest, i jaka jest wartość, ile kilogramów to jest?
w piątek. Tutaj jest 2 kg, 54 zł.
I cena tego? 54 zł. No dość.
To jest dosyć drogie, ale jak
Mhm.
Ja to daję w dzień koszowania, tak jak u nas my koszujemy.
ktoś
I to jak teraz się już zapytam, jakie wyniki masz na tym?
No, coś na Facebooku widać, nie? Coś się dzieje.
Ale to ja nie...
Bardzo, nie, bardzo, bardzo dobre, nie?
Teraz się nie każdy ma Facebooka, ja na przykład nie mam konta na Facebooku, to się pytam jak.
Nie, no to bardzo dobre, no.
Dobre wyniki.
Ostatnio tydzień temu miałem, nie? W rejonie był lot rejonowy, na roczne gołębie zacząłem od 4, na stare od 11, w każdej kategorii 5-6 tysięcy gołębi, nie?
Mhm.
Wczoraj no, w klubie to wiadomo, pierwsze, w bardzo mocnym klubie, wczoraj zostały zakoszowane na 540, jutro jest lot, nie?
w klubie pierwszy.
No to tak,
A dzisiaj już jesteś w Polsce, to kto tam się tym zajmuje?
to kolega, nie?
Ala? Nie, kolega.
Ale czasami też tam karmi, nie?
Żonę tu do Polski wziąłeś? Mhm.
Jeszcze pokażę nasz topowy produkt.
Tam to
To jest mieszanka mineralna, to zrobiony dla nas.
Mieszanka mineralna OLR Mazury. OLR to będzie, ja mówię MWG, on OLR to znaczy, ja już powiem One Love Race.
To jak mamy SCI, no to musi tak być.
Tak, tak, właśnie, no tak.
To dokładnie, ona kosztuje 49 zł.
4-kilogramowe też widzę opakowanie.
Pokażę oczywiście, że mam.
Pokażmy, jak masz otwarte jakieś? O.
Też taka mieszanka. Coś, a do tego Pink Powder?
Nie, to jest w ogóle inna.
Nie, co innego.
I ją można dawać łyżkę na kilogram karmy, mieszać z grytem albo w oddzielny karmik.
Mhm.
Jak się daje w oddzielny karmik, to małą łyżeczkę na gołębia trzeba sobie przeliczyć.
Jak już te mieszanki mineralnej gryty załatwiliśmy, powiedzmy, co to jest FXL.
A to są dwa takie produkty. Na przykład dużo ludzi w Belgii, jak zaczyna na gołębie młode, tak również i na stare, nie?
Mhm.
To tak. Szykujesz to dzień wcześniej.
Co to jest? To jest płyn.
To jest płyn,
Olej.
Olej.
taki olej, no można nazwać
Mhm.
Energetyczny olej.
olej energetyczny.
Opakowanie to jest pół litra?
Tak.
Tak i tak.
Cena 114 zł widzę.
Tak, tu jest cena.
144. 4 właśnie.
144. I ty z wieczora polewamy na karmę, nie?
Mhm.
Stoi całą noc i rano przed podaniem dosypujemy ten puder.
Czego to mieszamy jeszcze po polaniu?
Tak, mieszamy.
Musimy zamieszać, rozprowadzić.
Z wieczora mieszamy raz, a rano mieszamy to razem z tym.
A ten puder, opakowanie ile wynosi? Pół kilograma? Kilogram, ile to jest gramów?
No 450 gramów.
450 gramów. Widzę, firmy sobie już tak radzą. My to pół kilograma, oni zawsze tam troszeczkę mniej, nie?
Trochę urywają, nie?
Właśnie.
Ale ja jeszcze powiem, czym się też 144.
Cena tego? 144. Mhm.
Ja na tym latałem w tamtym roku na młode. Używałem te produkty. Janik czy Hojmas, tak? Dali nam to na testy i zrobiłem wicemistrza.
I jeszcze przypomnijmy, że dlatego, że anteny że nie podłączyłeś.
Dlatego, że tylko to akurat kolega nie podłączył anten, ale
O, no właśnie.
Taki zegar takiej firmy.
lata i tak naprawdę używałem, prócz jakichś tam,
Tak.
Się tłumaczy.
wiadomo, specyfików, tylko używałem tych dwóch produktów. To było
Mhm.
A ja u nas na Narodowe Roty dwa razy w tygodniu to podaję, nie?
środa i czwartek.
Mhm.
We wtorek mieszam, żeby podać w środę i w środę wieczorem mieszam, żeby podać w czwartek, nie?
To też jest etykieta, wszystko jest po polsku.
No. Na stronie wszystko jest, jak podawać, nawet i tutaj, nie?
Na stronie jest dokładnie.
Mhm.
I to dla gołębi młodych podajemy po drugim treningu. Nie wolno dawać przed treningiem, bo takiego powera dostają.
Rozumiem.
Trzeci trening dopiero dla młodych gołębi. Nie dla starych, jak są w rytmie, to wiadomo, nie?
Czyli z tej firmy te 4-5 produktów, które tutaj mieliście, już mamy pokazane i wystarczy, widzę.
Tak. Tam więcej nie ma, nie?
Myślę, że to znaczy jest więcej, ale myślę, że to wystarcza.
Tak?
To jest podstawowy taki zestaw, który wystarcza.
To wystarcza. Tutaj w sklepie, gdzie jesteśmy, tutaj w Grajewie, możemy sobie te produkty nabyć, ale oprócz tych produktów tutaj też mamy takie, tutaj jak widzimy półkę, to są zioła Dariusza Marciszewskiego. Widzimy? Powiedz nam coś więcej o tych, bo tych ziół jest chyba tutaj taka dość duża, widzę, kolekcja, tak?
Herbamix jest to posypka na karmę. Mamy tak, liść pokrzywy, liść tymianku, oregano, nasiona ostropestu, mielonego oczywiście, owies zielony, czyli kiełki, jęczmień zielony, również jedna łyżka stołowa.
To tam już nie trzeba czytać, tylko powiedzmy tak, na co to jest mniej więcej na to.
Herbamix jest to taka ziołowa herbatka wspomagająca organizm. Tu mamy herbatę na adeno.
Adenostop, jak widzimy.
Mieszankę kor, to wiadomo, to są biegunki, wiemy jak kora działa. Herbata oczyszczająca po locie, uodparniająca, bardzo dobra jest dla młodych.
Mhm.
Później mamy herbatę na drogi oddechowe.
No i standardowo zioła na robaki,
I różne jeszcze tam
Swoim daję.
pokrzywę i oregano.
Paletę ten przywiózł.
oregano. Czyli takie klasyczne zioła, które możemy kupić też inne. Tutaj firmuje to wszystko kolega Dariusz Marciszewski, tak?
Tak, tak.
Tak, dobrze. I jakiś katalog z tego mamy już, czy nie jeszcze? Żeby można było się zapoznać, co to dokładnie wchodzi.
Jeszcze to, mamy to na stronie, natomiast katalogu jeszcze dokładne ceny są, ale wszystko jest po pół kilograma, ale ceny są przystępne, bo to wychodzi 35 zł mniej więcej za każdą herbatę.
I ceny tam też są tych produktów podane. Opakowania widzę są chyba takie półkilogramowe, tak?
Droższa tylko jest mieszanka odrobaczająca.
Jest drobniejsza też widzę, tak chyba drobniej zmielone to wszystko jest, nie?
Masz oregano 24, pokrzywa 22, 35, 35, 35, 35.
No, no. Aha, ceny są, widzę, tam niżej. O, tu mieszanka kor 15 zł w promocji.
Mieszanka kor akurat jest przestawiona, ale mieszanka kor 15.
Dobrze. Czyli to jest kolejne produkty ziołowe, które tutaj są nowe.
Tu jeszcze, o, te karmy na przykład są bardzo dobre, których używamy teraz dla młodych, używamy na wspólny, to jest firmy
Wspólny.
Best Natural.
Best Natural.
Drobny groszek.
Mhm.
Drobny groszek, tak, taka do odchowu młodych.
Jakaś kukurydza mała, no.
Opakowanie 20 czy 25 kilo?
20 kg, ale ceny też są przystępne, bo taka karma kosztuje 52, 50, 54, 48.
52 zł widzimy. Dobrze. My te karmy widzieliśmy na wspólnym gołębniku.
Tutaj kolega właśnie idzie z zakupami.
Tutaj klasycznie karmę firmy Prima wywozi.
Tak, tak, tak.
Dobrze. Przejdziemy teraz tak. Karmy już mamy opanowane. Te rzeczy i teraz mamy to.
Tu jest nowa firma.
Wojtek nam wprawdzie o tym już w produkcie na jednym filmie mówił, ale przedstawmy może bliżej, wiesz, co to są za produkty.
Mhm. Wszystkie produkty są na bazie naturalnych probiotyków. Czyli tak, mamy probiotyk do wody i jest bardzo wydajny, bo jego się daje 1-2 ml na 1 litr wody, czyli litrowa butelka wystarcza na 100 litrów wody. Tu mamy higienizator do wolier. To rozrabiamy z wodą, czy w opryskiwaczu, czy w takim zwykłym spryskiwaczu spryskujemy gołębnik czy woliery i naprawdę sam tego doświadczyłem.
To jest środek dezynfekujący taki, jak to, tak?
Tak.
Dezynfekujący, tu masz napisane, zobacz.
Tak, zobacz, jak ja okularów nie mam.
Ogranicza patogeny.
Też tak powoli już czyta, nie?
Tak.
No.
<laughs> Ułatwia oddychanie, też jest dobry na drogi oddechowe.
Nie, to fajny środek, bo jak ja robię obloty, wypuszczę gołębie, jak mam rano tam sprzątnięte, właśnie jak Wojtek mówi, popryskam, jak gołębie wskakują, nie, to tak, wiesz.
Takie zachłyśnięcie.
No.
I też na bazie naturalnych probiotyków, czyli żywych kultur bakterii,
Ta sól
mamy ten preparat do kąpieli.
Mhm.
Tego dajemy chyba 20 ml na 1 litr wody.
to jest taki brązowy kolor, nie?
I one też mogą to pić, bo to są, w tym też są naturalne
Ale
Kultury bakterii.
probiotyki.
później te pióra gołębi takie miękkie się robią, wiesz, jak wyschnie gołąb, nie, to tak.
A powiedzmy jeszcze tak, bo... Mhm. Ja wiem, tylko jedną rzecz powiedzmy, bo tak, macie to w różnych opakowaniach. Tutaj macie opakowania, to są te u góry.
250 ml, tak, 500 ml i litrowe.
Tutaj na dole mamy... I tak dlatego też widzimy, bo ten zestaw, ta półeczka jest fajnie zrobiona, tu mamy zestaw dla 100 gołębi, 250, 500.
No to już
Dokładnie.
O.
dla fermy, tak jak
Dlaczego? Jak ktoś ma dużo gołębi?
No ja mam 500.
No właśnie.
Tak, ale na przykład probiotyk bardzo polecam, jest bardzo wydajny, my go stosujemy na wspólnym gołębniku.
Czyli tych produktów mamy tutaj te...
5. Jeszcze mamy mineralizator, czyli minerały.
Właśnie to.
To są minerały w płynie, ale minerały są tak naprawdę przy łączeniu pary na jajka, czy jak odchowamy młode, działają na kościec, mają dużo wapnia w sobie i tego się daje też 1 ml stosowanie, 1 ml na 1 litr wody, czyli ta buteleczka, ona kosztuje, ile ona moja kosztuje?
38 zł.
38 zł, wystarcza na 100 litrów wody.
Czy jest bardzo wydajna. Dobrze. Czy jeszcze jakieś nowości tutaj mamy? Pani Moniko? Coś mamy nowego? Te trzy, oprócz tych trzech rzeczy, które...
Mamy firmę, znaczy dużo firm mamy, czy Belgawę, czy Krzyśka Szkolnego, no
To jest... Tutaj Krzyśka
A uzupełnione
praktycznie
Szkolnego widzę, tutaj Goldbird, Japakę Horna widzimy.
żaba Kohorna.
No to po prostu ja tak może przejadę po prostu kamerą, żeby przypomnieć, jakie firmy mają tutaj produkty w tym sklepie. O, widzimy klasyka. Tutaj dużo osób korzysta z tego sklepu, bo jak targowiska są, to was chyba licznie odwiedzają tutaj hodowcy.
tak, w niedzielę.
Teraz też zobaczmy tutaj wolne dni, ale przyjechali.
Też karmy fajnie zaprezentowane, bo to wszystko jest w miskach, natomiast worki jak też to bo
Mhm. Pokażmy jeszcze właśnie tam z tyłu.
mamy na zapleczu. Wszystkie karmy są wyeksponowane w środku, natomiast no dużo mamy.
No tu widzimy karmy mrowcy. Są karmy Pawła, od Pawła Mrowcy, tu są karmy właśnie te, co ty mówiłeś o tej, nie, to jest Eupolu karma tu.
No tu jest Eupola, tu masz mrowce, tu mamy Goldwingsa karmy.
Eupol? Tak, tak, to widzę, nie, to widzę, tylko teraz tu jeszcze, o. O, czyli tutaj, a te ostatnie głazika to wziąłem, to jest MDM-u jeszcze widzę.
Z Primy właśnie kolega wziął, czekamy na dostawę.
Wziął. Teraz troszeczkę z karmami jest problem, bo nie tylko to dotyczy firmy Prima, ale innych, bo nie ma opakowań po prostu. Na rynku brakuje tektury, ja wiem, jak my robimy kartony różnego rodzaju, to też jest z tym problem. No dobrze, także tutaj, kiedy kto będzie chciał Was odwiedzić, tutaj w jakich godzinach może tutaj do Was przyjść, przypomnijmy.
Od 10 do 17, podam swój numer może telefonu, jeszcze 501 362 221.
Telefonu i...
Ja się nazywam Wojciech Ziobroniewicz, kto by mnie nie znał.
Ale tutaj panią Monikę możemy spotkać częściej w sklepie, ona tutaj obsługuje.
Tak, Monika teraz w sezonie lotowym jest częściej.
Także bardzo dziękujemy, do zobaczenia i zapraszamy tutaj do odwiedzenia sklepu i też strony internetowej, bo tam ci będą zakłócać teraz, nie? Do strony internetowej, jest strony, adres internetowy jaki jest?
Już podam, zbliżę.
O.
A nagrywam, kurwa, się śmiejemy.
O. Dobrze. Jest adres?
Tutaj mamy cały adres.
No to podaj go, bo ja też nie widzę go, no.
A to zbliżysz, będzie widać. A ja już podam.
No.
www.dlagołębi.shoplo.com.
Czyli widzimy, tak jest adres strony internetowej. Dziękujemy, do zobaczenia. Dobry lot.
Dziękujemy.